Witaj w drugiej części twojego szkolenia. Tym razem porozmawiamy o walce. Pamiętaj, że chociaż jesteś magiem, są na tym świecie istoty silniejsze od ciebie. Jeśli nie będziesz ostrożna podczas walki, skończysz po złej stronie pięści jakiegoś trola. Najlepiej będzie, jeśli staniesz w pewnej odległości od pola bitwy i będziesz wspomagać swoje oddziały magią. Dobry dowódca wie, kiedy włączyć się do walki osobiście i robi to tylko wtedy, gdy jego obecność może decydować o zwycięstwie lub porażce. Chodź za mną. Persefona dostarczyła nam kilka istot, na których będziesz mogła poćwiczyć. Oto istoty, które przysłała nam Persefona.
Będę cię wspierał ku chwale bogini.
No tak, chyba jest nieco niecierpliwy. Żeby go zaznaczyć, kliknij go lewym klawiszem myszy.
Tak, panie?
Przyjrzyj się uważniej druidowi. Widzisz ten trójkąt i dwa paski nad jego głową? Ten trójkąt to kolor twoich jednostek. Paski reprezentują poziom mana i zdrowia. Zwróć uwagę na dwie ikony, które pojawiły się po lewej stronie ekranu. Ta na większym polu symbolizuje druida, którego właśnie wybrałaś. Ta tuż na prawo jego specjalne umiejętności. W tym wypadku będzie to magiczna tarcza, którą każdy druid potrafi się otoczyć. No, dalej, kliknij ikonę opisaną osłona, a druid użyje swej umiejętności. Teraz jest bardziej odporny na obrażenia. Zwróć uwagę, że wykorzystanie tej umiejętności pochłonęło część jego mana. O regeneracji jej zasobów opowiem ci przy innej okazji. Do następnej lekcji przyda nam się ochotnik. Myślę, że ten zwiadowca nada się idealnie. By zaznaczyć kilka istot jednocześnie, naciśnij lewy klawisz myszy i przeciągnij ją trochę. Świetnie. Teraz poczekaj tu chwilę. Po wybraniu przyślij ich do mnie. Po prostu kliknij prawym klawiszem myszy gdzieś obok mnie.
Naprzód!
W drogę!
Znakomicie! Kliknij coś prawym klawiszem myszy, a twoi żołnierze wykonają domyślny rozkaz. Co chcę przez to powiedzieć? To znaczy, że spróbują zrobić coś w miarę sensownego, w zależności od celu, jaki im wskażesz.
Chrońcie ten budynek.
Na tropie.
Chrońcie mnie!
W drogę.
Zauważyłaś, że klikając jakiś punkt terenu wydajesz im rozkaz do marszu? Teraz upewnij się, że są wciąż zaznaczeni i kliknij mnie prawym
Chrońcie ten budynek. Chrońcie mnie!
Zrobione.
klawiszem myszy.
Chronić!
Znakomicie.
Zrobione.
Teraz będą mnie pilnować. Widzisz, jak zajmują pozycję w pobliżu mnie? Gdybym był wrogiem, rzuciliby się na mnie bez wahania. Dobrze, że jestem po twojej stronie. Zapraszam do mnie. Pora na następną prezentację. Jest jeszcze inny sposób wydawania poleceń. Czasem będziesz przecież chciała, by twoi żołnierze zaatakowali jakiś punkt terenu lub przyjazną jednostkę. Potrzebny nam będzie kolejny ochotnik. O, krzykacz, podejdź tu z łaski swojej.
Chyba mi to nie odpowiada.
Chociaż równie dobrze możesz zostać tam, gdzie jesteś. Prostak. Nieważne. Wybierz zwiadowcę. Jeśli zaznaczyłaś zarówno zwiadowcę, jak i druida, po prostu kliknij ikonę zwiadowcy po lewej stronie ekranu. Teraz naciśnij i przytrzymaj prawy klawisz myszy.
Gotów.
Pojawią się cztery ikony. I jeszcze nie puszczaj. Przesuń mysz w prawo. Zauważysz nowe ikony pojawiające się w miarę przemieszczania wskaźnika. Zatrzymaj się przy tej oznaczonej atak i puść prawy klawisz myszy. Wskaźnik myszy przejdzie w tryb ataku. Kliknij teraz lewym klawiszem myszy potencjalny cel. Proponuję tamtego skrzydlatego mądrale.
Do ataku!
Co jest?
Niech się zaczną łowy.
Zwiadowca zaatakuje krzykacza. Jeśli chcesz, żeby przestał, wydaj mu inny rozkaz, klikając prawym klawiszem myszy lub używając odpowiednich ikon. Spotkamy się przy drodze. Zabierz ze sobą wszystkie oddziały, które mnie nie pilnują.
Zrobione. Gotów. Gotów.
Tak, panie, tak, panie.
Chrońcie mnie!
Zrobione.
Luźny szyk! Chrońcie mnie!
Ruszam.
Zapomniałaś o mnie? Tak.
Chrońcie mnie!
Aha.
Widzisz ten głaz w oddali? Ten na samym środku piaszczystej łachy? Czekaj, zaraz ci go podświetlę. Zróbmy twoim żołnierzom małą ścieżkę zdrowia. Niech biegają dookoła głazu. W tym celu musisz im wydać serię rozkazów.
Naprzód!
Naprzód!
Rozkazy tworzące serię będą oczywiście wykonywane w kolejności ich wydawania.
Naprzód!
Spieśń.
Naprzód! Naprzód!
Tak jest.
Jak to zrobić? To proste. Naciśnij klawisz Shift i
Naprzód!
Aha.
trzymając go wydaj rozkaz. Nieważne, czy to zrobisz, klikając prawym klawiszem myszy, czy
Naprzód!
Tak jest.
korzystając z poznanej niedawno grupy ikon.
Naprzód!
Głośmy z pieśnią na
Naprzód!
Spróbuj.
ustach.
To łatwiejsze niż przypuszczasz.
Naprzód!
Dołącz do mnie, kiedy uznasz, że jesteś gotowa.
Naprzód! Naprzód!
Tak jest!
Chrońcie mnie!
Naprzód!
Kaszka z mleczkiem, prawda? Do następnej lekcji potrzebne nam będą nowe oddziały. Persefona miała nam je przysłać, ale widocznie jej boskość nie ma pamięci do tak przyziemnych spraw.
Czy ktoś nas wzywał?
Persefona? Cóż za zaszczyt. Czym zasłużyliśmy sobie na tę łaskę? My, marne ćmy krążące wokół blasku waszej miłości.
Świetnie. Przyprowadziliśmy kilku naszych wiernych, by służyli ci pomocą. Dotychczas dobrze obchodziłaś się ze swoimi podwładnymi. Dopilnuj, by i tym razem nie stała im się krzywda.
Nareszcie poszła. Kontynuujmy zajęcia. Z tych żołnierzy nie będzie zbyt wiele pożytku, jeśli będą sobie ciągle deptać po palcach. Teraz nauczysz się ich rozpraszać. Spróbuj dwukrotnie kliknąć lewym klawiszem myszy któregoś z twoich podwładnych.
Tak, tak.
Zwróć uwagę, że zaznaczyłaś w ten sposób wszystkie jednostki tego samego typu. Rozkaż im teraz stanąć trochę na lewo. Pamiętasz? Musisz kliknąć prawym klawiszem myszy.
Naprzód!
Imię bogini.
Formować falangę! Naprzód!
Imię bogini.
Siła.
Formować falangę!
W drogę.
Chronić!
Na tropie.
Chronić!
Teraz kliknij dwukrotnie na którejś z pozostałych jednostek. Każ im iść w prawą stronę. W ten sposób podzieliłaś swoje oddziały na dwie zorganizowane grupy. A dobra organizacja to połowa sukcesu podczas bitwy. Teraz dowiesz się, jak efektywnie zarządzać całymi grupami. Zaznacz teraz, przytrzymaj klawisz Ctrl i naciśnij 1 na klawiaturze. W ten sposób twoi zwiadowcy staną się pierwszą grupą specjalną.
Jesteście grupą pierwszą.
Teraz zaznacz wszystkich druidów, przytrzymując klawisz Ctrl i naciśnij 2.
Jesteście grupą drugą.
Naciśnij 1. W ten sposób wywołasz wszystkich zaznaczonych wcześniej zwiadowców.
Grupa pierwsza. Grupa druga. Grupa pierwsza. Grupa druga. Grupa pierwsza.
Pobaw się trochę wywoływaniem grup. Kiedy będziesz miała dość, skręć w skrajnie prawą odnogę drogi.
Grupa druga. Naprzód. Grupa pierwsza.
Drogę.
Naprzód. Grupa druga.
Tylko nie zapomnij przyprowadzić ze sobą swoich podwładnych.
Chronić. Chrońcie mnie! Grupa druga.
Jestem gotów.
Drogę.
Chrońcie mnie!
La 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 la.
Formować falangę. Chrońcie mnie!
Najwyższa pora, byś nauczyła się ustawiać swoje wojska w szyku. Zauważyłaś zapewne, że twoi żołnierze każdorazowo ustawiają się w linii, gdy tylko dotrą do celu. To dlatego,
Formować falangę. Naprzód!
Aha!
Formować falangę. Chrońcie mnie! Grupa pierwsza. Formować falangę.
Tak, panie.
Grupa druga.
Z woli Persefony.
Naprzód! Formować falangę. Grupa pierwsza.
Siła i honor.
Formować linię. Naprzód.
Zrobione.
Formować krąg. Naprzód.
Ruszam.
że nauczono ich ustawiać się w ten sposób, jeśli nie otrzymali innego rozkazu. Rozkaz... Widzisz, jak utworzyli dwa rzędy po
Chronić.
Zrobione.
obydwu stronach mnie? Gdyby wróg zaatakował od przodu, byłbym poza ich linią ognia. Co więcej, spróbuję utrzymać tą formację, nawet jeśli się poruszę. Żeby zmienić szyk, jaki twoi żołnierze będą formować, musisz użyć ikon rozkazów.
Formować falangę. Chronić.
Zrobione.
Przytrzymaj prawy przycisk myszy. Kiedy pojawią się ikony, przesuń wskaźnik w lewo, aż podświetlisz ikonę linia. Teraz przesuń go do góry, do chwili, w której wskażę ikonę luźny szyk.
Formować linię.
Zwolnij przycisk myszy. Wywołasz teraz nazwę nowego szyku bojowego.
Chronić.
Teraz kliknij mnie.
Na tropie.
Pamiętaj, że kiedy wydasz rozkaz zmiany szyku, twoje jednostki uformują go dopiero po otrzymaniu następnego rozkazu. Potem będą go formować, dopóki nie rozkażesz im tworzyć innego szyku. Jak widzisz, luźny szyk oznacza, że twoje oddziały ustawią się przede mną, chroniąc mnie własnym ciałem przed głównym uderzeniem wroga, ale jednocześnie uniemożliwiając mi oddanie strzału.
Luźny szyk. Chronić!
Ruszam.
Różne formacje mają różne zastosowania. Przytrzymaj znowu prawy przycisk myszy. Gdy pojawią się ikony rozkazów, przesuń wskaźnik w górę. Wybierz krąg i kliknij prawym klawiszem myszy samą siebie.
Formować krąg.
Chodź ze mną.
Chrońcie mnie!
Czas na następną lekcję.
Na tropie.
Nostro, Domine. Tarn, Veratu, Dotdel.
Oho! Zbliża się kilka postaci.
Grupa pierwsza.
Siła i honor. Panie.
Stać! Albo damy ognia! <laughs> Ognia! <laughs> Ognia! <laughs> Oho, jest ich więcej!
Pyro atakuje wioskę. Potrzebna pomoc.
Musimy się dostać do tej wioski. Persefona nagrodzi nas, jeśli ocalimy jej poddanych.
Nikomu nie pomożesz!
Ach, most jest zniszczony. Musimy znaleźć inną drogę do wioski.
Grupa pierwsza. Chrońcie mnie!
Zrobione.
Chrońcie mnie!
W imię bogini.
Za pozwoleniem waszej miłości,
Tak, tak, mów!
pozwólcie mi iść z wami. Tam jest mój dom.
Niech będzie, chodź z nami. Przyda nam się każda para rąk. Zaznacz wszystkich zwiadowców.
Grupa pierwsza.
Siła i honor.
Teraz naciśnij i teraz naprzód.
Siła i honor.
Do wioski.
Zwiadowca gotów.
Ja podążę za wami.
Jesteście grupą pierwszą.
Tak, panie.
Grupa druga. Grupa pierwsza.
Siła i honor. Ruszam.
Chrońcie mnie! Veramitrax. Saxo. Tarn. Bovis. Kazan. Pejorativ. Krixa. Was. Bovis.
Wodan Kriksa. Zaczekajcie. Przed wami czai się niebezpieczeństwo. Zapewnimy wam pomoc kilku przyjaznych nam istot. Razem powinniście uporać się z siłami Pyro.
Te krzykacze oddadzą nam nieocenione usługi, są jednak wrażliwe na miotane przez przeciwnika pociski. Jeszcze coś. Wybierać jednostki i wydawać rozkazy możesz również za
Tak. Prowadź.
Jesteście grupą trzecią.
pośrednictwem mapki.
Formować falangę.
Poćwicz trochę, jeśli chcesz.
Naprzód!
Naprzód!
Lepiej poświęcić na to trochę czasu teraz, niż uczyć się w ogniu walki.
Chrońcie mnie!
Z pieśnią na ustach.
Mam złe przeczucie. To mi wygląda na pułapkę. Najlepiej będzie, jeśli pójdziesz przodem. Ja dołączę za chwilę. Wróg na horyzoncie!
Was. Wróg Kulta.
Wróg na horyzoncie!
Diem. Was.
Persefona mnie ustrzeże.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Zaklęcie niegotowe. Zaklęcie niegotowe. Oto wioska. Szybko, naprzód! Wróg na horyzoncie!
Ferox. Kulta.
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Twój mag został zaatakowany. Twoi podwładni giną.
Pożałujecie, że stanęliście na mej drodze. Postępu nie można zatrzymać!
Nie martw się, dziecko. Służyłaś nam wiernie. W zapłacie my bronimy cię przed gniewem Pyro.